Hej, cześć drogie wagi, tu Droga Duszy. Zapraszam Was na czytanie na styczeń 2021. Jest to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje. Resztę zostawcie, jak nie tym razem, to następnym. Widzimy się już po nowym roku, więc wszystkiego dobrego w nowym roku. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, to wpadajcie na Instagrama, tam codziennie wstawiam kartę dnia. Też jakieś ciekawostki historyczne, ale ostatnio naprawdę nie miałam czasu, więc nie wrzucałam tam nic poza kartą dnia. Mam nadzieję, że w styczniu już to się ruszy na nowo. Okej, zaczynamy, zobaczymy. Aha, jeszcze jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to piszcie na maila. Ale to wiecie, tak dopiero zacznę w połowie stycznia, myślę o takich czytaniach rocznych. Zresztą każde, no czytania prywatne, ale jeszcze przede mną ogólne czytania roczne, także i też myślę, że zacznę je dopiero w połowie stycznia, no bo jeszcze trochę mam do zrobienia. Okej, drodzy moi, energia ogólna, główna energia stycznia dla Was. Paź buław, młoda energia, piękna, silna, impet, działanie, to są być może nowa praca, nauka, to jest paź, więc się uczy, dowiaduje, ma tą energię, chęć działania, to jest potencjał do stworzenia czegoś nowego, czyli do nowej pracy, być może nowe dziedziny nauki, nowe studia, nowa szkoła. Teraz można wszystko zrobić przez internet. To jest kreatywność, to jest twórczość, nowe projekty twórcze także w pracy, nowe pomysły na działalność być może. Wszystko, co jest młode, świeże, pomysłowe, nowi przyjaciele, nowi znajomi, nowe otoczenie. To jest też młodzież, karta młodzieży. Także ogólnie może, jeżeli ktoś ma dzieciaki w wieku takim nastoletnim, to może będzie się sytuacja kręciła wokół nich. No teraz będzie semestr, koniec semestru, także może też być coś związane z końcem semestru, jakieś zaliczenia i tak dalej. Ale <clears throat> pojawiła się też trójka mieczy, więc dla niektórych, słuchajcie, będzie to takie zwycięstwo z czymś, czego nie można było być może uleczyć, bo to jest smutek, zdrada, to jest żal, to są straty, to jest niemożność uleczenia jakiejś żali, bóli z przeszłości, jakiejś zdrady być może, jakiegoś smutku. Coś mi kamera tutaj nie ostrzy, chyba tą ręką nie mogę tutaj machać, <laughs> ale tak mi trudno. Także będzie tu potencjał do wyjścia z tej energii. Cały miesiąc będzie taką wychodzeniem, takim, ona tu rzuca jakby oszczepem, taką tą buławą. Jest ta siła, jest ten moc, jest ten punkt początkowy wyjścia, przebudzenia się, rozpoczęcia czegoś nowego, więc podejrzewam, że będzie tu poradzenie sobie, bo te energie już się zadziewają, styczeń już mamy, zresztą Czas w tarocie jest płynny. Także dla wielu z Was już mogło się zacząć dziać wychodzenia z jakiejś takiej sytuacji, stagnacji, smutku, żalu, poczucia straty, winy, takich ciężkich energii, właśnie sytuacji trójkowych, czyli jakichś romansów, które nie dały nam nic, albo wspomnień za kimś, kogo już nie ma, i wyjścia z takiej energii, przekonania się, że trzeba iść naprzód, żeby coś nowego stworzyć. Więc mówię, nowa praca, nowe projekty, nowe pomysły, zarobkowanie, nowi przyjaciele, wszystko, co jest takie fajne, młode, energiczne, kreatywne i twórcze. To, co daje nam kopa do działania. Co od Was odchodzi, moi drodzy? Koło Fortuny. Ja tu dokładałam karty, także za chwilę będę to omawiać. Koło Fortuny jest kartą karmy. Więc być może ta sytuacja tutaj była trójkowa, było to może jakiś związek karmiczny. Mogło tak być, dlatego tutaj odchodzi. Coś się zmienia, koło się obróciło. Obraca się zazwyczaj na korzyść. I tu widać w tej karcie pazia buław, że tu zacznie się energia, zacznie się działanie. Pamiętajcie, że to nie jest dla wszystkich, nie możliwością jest zrobienia czytania dla wszystkich, tylko dla poszczególnych energii, które mniej więcej są zbliżone do siebie. Także dla niektórych będzie tu odchodziła być może związek karmiczny, być może jakieś sytuacje karmiczne, coś, co się za wami ciągło, los się zmienia na waszą korzyść. I jest tutaj praca, to jest liczba boska, jest to współpraca, jest to mistrzostwo, dlatego, że wy stajecie się mistrzami sami dla siebie, jesteście autorytetem sami dla siebie. Wiecie, czego chcecie, robicie, być może niektórzy zaczynają robić coś w tym paziu buław, co lubią. Paź buław to jest właśnie kreatywność, to jest twórczość, to są talenty, to jest rozwój. Być może zaczniecie korzystać z swoich umiejętności, talentów od początku, nawet być może niektórzy nie zdawali sobie sprawy, że mają talenty. A każdy ma jakieś talenty, cokolwiek to jest, to może być obojętnie co. Jedni są stolarzami, bo mają talent do dłubania w drewnie, mają zmysł plastyczny, inni pięknie piszą wiersze, a jeszcze inni są dobrzy technicznie, ich to pasjonuje i mają talent do budowania różnych sprzętów, czy elektroniki, czy no, nie mam, nie wiem, no, mogą <laughs> rakiety budować, żeby latać w kosmos. Jest 1000 różnych możliwości, a nawet miliony. Także tu jest takie, odchodzi od Was jakaś przeszłość, jakaś sytuacja, która Wam ciążyła, która powodowała smutek, żal, takie ciężkie stany.
Dlatego, że staliście się mistrzami samymi dla siebie i wchodzicie w tą energię buław, działania, kreatywności. Trójka denarów to było takie też stawianie nowych fundamentów, ale to jest taka solidność, to jest przemyślenie sprawy, to jest przeanalizowanie, sprawdzenie, co było nie tak wcześniej i teraz naprawiam to, buduję to inaczej, ale to jest takie solidne, trwałe. To jest podpisywanie umów, kontraktów lub też było rozwiązanie umowy jakiegoś związku, mogło być i stawianie nowych fundamentów, nowe pomysły twórcze, kreatywne, pójście do przodu. W każdym razie ten oszczep leci do przodu, idziemy do przodu. I macie tu pazia i za chwilę, co w przyszłości. Wypadły mi dwie karty, tylko je sobie tu wyciągnę. Wypadły mi dwie karty. Dwójka buław, czyli mamy już pazia, który wchodzi na nową drogę, ma pomysł, koncepcję, nowa praca, nowe, być może lepsze finanse. Ale tu są jeszcze, pokazują się blokady. Jest tutaj także ósemka denarów. Ósemka denarów oznacza pracę, tworzenie czegoś, kreowanie, wzrastanie. Jest to takie właśnie jak to denary, powolne, solidne, z pietyzmem, dbałością, czułością. Wszystko powoli. Dbam, opiekuję się, ona tu się bodajże roślinką opiekuje. I dbam o to własnymi rękoma, żeby to się rozwijało. Sprawdzam, planuję, patrzę, to jest sukces, to jest dochodzenie do, jeżeli chodzi o pieniądze, bogactwa za pomocą własnych rąk, ale tu są jeszcze jakieś blokady. Wy na razie macie plan ułożony w głowie, pomysł, wszystko jest, wiecie, że będziecie musieli sami pracować własnymi rękoma, własnym pomysłem, własną twórczością, własną kreatywnością i to jest taki ziemski nakreślony. Niektórzy już mają ten plan i to już wchodzi w realizację rozkładania na czynniki pierwsze, co po kolei, ale są jeszcze pewne blokady, jesteście jeszcze w czymś niepewni, chcecie wejść w to nowe, ale jeszcze nie macie tej mocy. Macie tu dwie buławy, to jest takie, być może macie oparcie w kimś, bo nie jesteście sami, ale może też dokonanie wyboru jest konieczne. Żeby te blokady zniknęły, trzeba podjąć ostateczny wybór, ostateczne słowo, powiedzieć ostatnie, żeby przejść przez tą blokadę, żeby już można było wejść w ten nowy czas tworzenia, kreowania, pracy. To są cykle też. Więc być może z nowym cyklem księżycowym zacznie się, odblokuje się coś, tak? Być może pójdziecie do przodu. 13 bodajże jest nów, bodajże, tak? Więc coś może się zmienić właśnie od 13, ale to zależy od waszej pracy, waszej własnej inicjatywy. Wy jesteście, pamiętajcie, mistrzem sami dla siebie, dlatego odeszło to, co pewne dla niektórych oczywiście, pewien żal, smutek, rozpacz. Była to sytuacja losowa, tak miało być, ale wy to przemyśleliście, przetrawiliście, przerobiliście i ci, którzy właśnie to zrobili, Mają ułożony plan, wyjdą poza tą blokadę. Zrealizują, będą realizować siebie, swoje pomysły, swoje działanie, czy to też nowe związki, bo paź buław może oznaczać nowe kreatywne związki, romanse, przyjaźnie. Co będzie pomagać w styczniu? Królowa kielichów. Może to być kobieta, może to być matka, osoba dojrzała, odpowiedzialna, czuła, troskliwa, wspierająca, osoba, która ma przeczucia. To może być medium, to jest też terapeuta. Osoba wspierająca to jest taka czasami histeryczka, ale bo jest przez to, że jest bardzo, bardzo czuje, tak? Aczkolwiek tu będzie pomagać taka osoba, więc może to być ktoś z rodziny, może to być jakaś starsza przyjaciółka, ktoś, kto ma doświadczenie, czuje i widzi i wie więcej, ale uczuciami. To nie jest logika, to są uczucia, to są emocje. Jest tutaj zwycięstwo. Będzie pomagać też taka energia szóstki buław, czyli może to być szczęśliwy wyjazd lub powrót. To może być taki punkt zwrotny właśnie w życiu, coś, o czymś zadecydujecie, jest tu ten nowy początek, ruszycie za tym i będzie to zwycięstwo, ta chwała, ten sukces, który będzie inspiracją dla innych. Wy będziecie tą inspiracją. Poprzez to działanie swoje możecie właśnie zainspirować innych ludzi do działania, że tak można zrobić, że można pójść w tą stronę. I być może właśnie będziecie wspierani przez kogoś, kto będzie was emocjonalnie dodawał tej otuchy, tej energii, tej miłości. Jeżeli to są panowie, no to może się pojawić właśnie kobieta dojrzała, która będzie bardzo empatyczna, współczująca, ciepła. To jest taka matka, opiekunka. I jest tutaj właśnie te 6 buław, czyli ten sukces, czyli coś pójdzie tak, jak ma pójść po waszej myśli, ze wsparciem osoby lub energii takiej ciepłej, czułej, troskliwej, że da wam to zwycięstwo. Dla niektórych pamiętajcie, co wam będzie przeszkadzać? Chłodny umysł, bo wy będziecie czasami wpadać w logikę. W logikę to jest wszystko na chłodno, przemyślane, logiczne, że przecież niektóre rzeczy nie mogą się udać, bo na logikę tak się nie da, tak? Więc będzie tutaj wjeżdżał taki chłodny umysł, to jest as mieczy. To jest też zwycięstwo, to są też rozstania, rozwody. Mówię tu kilka opcji, bo to może być dla różnych osób. Ale Wam będzie przeszkadzał właśnie ten chłodny umysł, który będzie bardzo racjonalizował rzeczy. Nie wszystko da się zracjonalizować, tak? To są dobre wybory, to są podejmowanie decyzji, słusznych decyzji, to jest myślenie logiką, schematami, ale takimi wypracowanymi, dobrymi, niczym złym. I czasami, jeżeli chodziłoby o zabiegi, no to zabiegi Ale to jest właśnie kierowanie się zbytnio logiką, to może Wam przeszkadzać, bo Wy będziecie... Nie wszystko da się pojąć logiką, tak? Pewne rzeczy dzieją się wbrew logice, bo nasze serce tego chce i my zrobimy wszystko, ażeby tak zadziałać, bo nasze serce tego chce. Tak? Więc czasami rzeczy przeczą logice, a się dzieją. Więc Wam będzie taka logika przeszkadzać, ten potencjał do logicznego myślenia, te możliwości logiczne będą Wam przeszkadzać. Albo osoby, które będą Wam podpowiadały, że wszystko musi być tak właśnie bardzo logicznie, że to nie jest konstruktywne w ogóle, to nie ma szans bytu, szans realizacji i tak dalej, i tak dalej. Logika. W każdym razie zbytnia, nadmierna logika, co nie znaczy, że nie kierować się logiką, jest potrzebna. Ale pomagać Wam będzie serce, czułość, wrażliwość, wsparcie emocjonalne, to Wasze pragnienia, tak? Wasze pragnienia, Wasza kreatywność, Wasza emocjonalność będzie Wam pomagać. Co tu jeszcze jest? Piątka mieczy, czyli konflikt. Będzie w Was być może konflikt, ten, bo tu widać już od razu, tak? Umysł i serce i uczucia, emocje, no po dwóch opozycyjnych, w opozycji stoją, tak? Po dwóch stronach. W związku z czym będzie konflikt, który będzie zaciemniał sytuację. Umysł będzie walczył z sercem na przykład. Będzie to Wam przeszkadzało. To jest takie też obawa o przegraną, obawa przed porażką, strach przed porażką i to logicznie będzie, myśląc, będzie powodowało właśnie w Was takie lęki, ten strach przed porażką, że kłócić będzie serce się, przypuśćmy, z rozumem, tak? Emocje i rozum i to będzie nakręcało taką spiralę może niechęci, może strachu, może konfliktu. Tak? Więc przed tym, no, żeby się chronić, używać intelektu, oczywiście <laughs> to jest logiczne, ale nie analizować wszystkiego aż tak dobitnie i nie starać się pojąć wszystkiego umysłem, tak? Czasami musimy puścić umysł, a wpuścić uczucia. Dobrze, moi drodzy. Wpływy zewnętrzne. Wpływy zewnętrzne, będziecie musieli o coś walczyć. No, ja myślę, że ludzie będą być może właśnie to logicznie mówili, że tego się nie da, tego nie można zrobić, albo zostaw to, nie rób tego, czy tam nowa działalność, nowa praca, nowy związek, a wy będziecie musieli bronić tych swoich opcji, tych swoich, ale wy będziecie w takiej bańce, nie będziecie chcieli tego słuchać, bo wy macie swój cel, będziecie do tego celu dążyć, macie swój pomysł, który chcecie zrealizować, cokolwiek by tym pomysłem nie było, wy będziecie do tego dążyć, mimo że inni będą wam Mówić, że to nie ma sensu, to jest złe, to jest niedobre, to jest nie tak, to ma być inaczej, ja mam lepszy pomysł na to. Wy będziecie w tej właśnie bańce. Tu będzie dużo wymiany informacji, dużo rozmów, maili, SMS-ów, czegokolwiek, jakichś informacji, duże zamieszanie, duży ruch i tak będzie takie trafianie też w punkt. Być może wy będziecie właśnie w ten sposób odpychać, chociaż w was tu trafiają te buławy, są w waszą stronę odwrócone wszystkie, ale myślę, że wy będziecie sobie radzić z odpychaniem tych wszystkich informacji, buław, tekstów, jakichś uszczypliwości, jeżeli się takie pojawią, nawet tych logicznych, konstruktywnych. Wy czujecie coś innego i będziecie do tego, co czujecie, dążyć. To są też romanse, to są takie wyczucie sytuacji, więc być może wy będziecie świetnie mieli wyczucie sytuacji, będziecie dlatego świetnie sobie radzić z tymi atakami jakimiś z zewnątrz w waszą stronę. To nie musi być nic wielkiego, ale to po prostu takie no, dogadywanie albo po prostu staranie się przez kogoś wytłumaczenia wam, że no, to nie jest dobra droga, albo że tak nie należy robić, albo tysiąc innych pomysłów, ale emocjonalnie będziecie mieli tu wsparcie kogoś być może, kto będzie zawsze stał za wami. Albo wy będziecie w takiej energii, że będziecie świetnie wiedzieli, czego chcecie, emocje będą na takim poziomie, że wy będziecie do tego dążyć. To jest też miłość, to jest też zakochanie. Wpływy ukryte, słuchajcie. Siła, no bardzo dobrze, siła w was będzie, ale tu jest też takie poszukiwanie siły. To jest takie też zagłębienie się w siebie, poszukanie właśnie tej siły, tej mocy, że nie jesteśmy tylko owieczką, ale lwicą tak samo, czy lwem, bo to dla panów też jest. Więc poszukuję tego w sobie, tej mocy, poweru, to jest seksualność też, to jest energia, to jest twórczość, to jest kreatywność, to jest bardzo żeńska energia. Więc poszukuję w sobie tej żeńskiej mocy, tej siły, tego poweru, żeby zacząć działać. Wzrastam przez to, ja się uczę, wchodzę na kolejne poziomy i wykorzystując tą moją energię, którą, znaczy waszą, którą zdobywam, pokonuję wszelkie problemy, bo siła to jest bardzo mocna karta mocy, energii wewnętrznej, tego poweru, tej kobiecej energii stwórczej, tak? Bo mamy bardzo dużo takiej stwórczej energii w sobie. Więc to jest wykorzystanie tego potencjału, który jest w nas. No i moi drodzy, oczekiwania lub obawy. No macie gwiazdę. Gwiazda Was prowadzi. To jest też karta karmiczna, także Wy idziecie w dobrą stronę, gwiazda Was prowadzi. Macie nadzieję, że będziecie mieli to prowadzenie i cały czas będziecie widzieć tą gwiazdę wysoko na niebie, która będzie Wam wskazywała drogę. To są dobre wiadomości, czyli mogą tu też przyjść dobre wiadomości, oprócz tego, że tam mogą Was też atakować.
To jest miłość, to jest wiara, nadzieja, miłość. To jest zaufanie. Zaufanie w swoje przeznaczenie, bo tu jakieś przeznaczenie Was prowadzi i Wy jesteście połączeni. Ta gwiazda Was pilnuje, opiekuje się Wami. To jest numer 17. Bardzo mocna, silna karta opieki. Nadzieje i obawy. No będziecie musieli podjąć obawy. Chyba to są z jednej strony obawy, że będziecie musieli podjąć wybór, to znaczy podjąć decyzję, bo Wy jeszcze wszystkiego może nie widzicie, chcecie chronić siebie. I to Wam ciąży. To jest bardzo ciężka jakaś decyzja dla niektórych, będzie to ciężka decyzja do podjęcia. I macie nadzieję, że właśnie ta gwiazda, ta intuicja być może, ta gwiazda Wam wskaże drogę, którą z tych decyzji mam podjąć, co jest dla mnie lepsze. Więc tu jest taka też obawa przed tym, żeby nie podjąć złej decyzji, a będzie konieczność podjęcia wyboru, być może wyboru pomiędzy dwoma osobami. I pójścia za tą gwiazdą, czyli za waszym przeznaczeniem. I wy chcecie, żeby wam ta gwiazda podpowiedziała, co macie zrobić, tak? Jakiego wyboru dokonać. Ale słuchajcie, w zakończeniu, w radzie, w rezultacie, co będzie? No wybierzecie chyba dobrze, bo jest dziesiątka kielichów. Po dziesiątce kielichów jest nowy początek. Więc tu jest spełnienie, to jest szczęście, to rodzina, to jest to emocjonalna radość, tu są dzieci, dla niektórych dzieci mogą się pojawić, ale to jest rodzina pełna, szczęśliwa, zadowolona, spokojna rodzina, gdzie jest szczęście, radość, miłość, współpraca, tolerancja. Być może takiego wyboru będziecie dokonywać, co spowoduje, że tak będzie, tak? Dla niektórych bynajmniej mają szansę na to, żeby tak właśnie było. Bo jest tutaj cesarz, być może wymiana partnera, <laughs> że tak powiem. Cesarz jest osobą, która nie dosyć, że jest teoretycznie partnerem docelowym w kartach, znaczy tak, partnerem docelowym, tak się mówi. Jest osobą dojrzałą, która ma swoje cesarstwo, ma swoje zasoby finansowe, jest bardzo dobry dla dzieci, jest opiekuńczy, troskliwy, ale też cesarz czasami jest chłodny, czasami nie okazuje swoich uczuć do końca, tak? Ale bardzo dba o swoje cesarstwo, o swoją rodzinę, jest niezależny, czasami jest władczy, ale jest bardzo opiekuńczy, bardzo troskliwy i bardzo dba o swoją rodzinę, także może kogoś takiego spotkacie, może to być osoba starsza też, która będzie dbała o rodzinę. Może dojrzały mężczyzna jakiś. No, opcji jest wiele.
Ale to jest takie bezpieczeństwo, solidność, stabilizacja, no niepodważalność, tak? Taka kropka nad i, tak? Że tu ja mam, to jest wyznaczenie też swoich granic, więc być może Wy też w związku, jeżeli będziecie mieli nowy, będziecie wyznaczały lub wyznaczali swoje granice, bo to jest bardzo ważne, żeby na początku już wyznaczyć granice, poza które ktoś nie ma wychodzić w Waszą stronę, tak? To nie jest to, że my się jakoś dystansujemy od drugiej osoby. Nie, są pewne granice, których się nie przekracza. I to, jeżeli jest ustalone na początku, to fajnie, fajnie pracuje na przyszłość. Dobra, słuchajcie, co mamy w podstawie tutaj dla Was? W podstawie macie Króla Denarów, no stabilizację, o nawet więcej wyciągnęłam. Stabilizacja, pieniądze, zasobność, ale to jest taki jakby <laughs> regres do pazia. Wy zaczynacie, być może mieliście tą szczęśliwą, niektórzy szczęśliwą rodzinę, stabilizację i tak dalej, ale zaczynacie od początku albo nowy projekt. Ale projekt miłość może się nazywać, bo tu jest potencjał do dziecka, do nowego dziecka, do szczęścia, do radości, do emocji, do spełnienia. To są nowe związki. I tu jest mag, <clears throat> więc sami kreujemy swoją rzeczywistość. Czasami mag zamienia się w magika, także jeżeli pojawią się nowe osoby w waszym życiu, żeby najpierw je zbadać, tak? Tu się pojawił też mi konflikt, więc musiałam to powiedzieć. Jakieś rywalizacje, tak? Jakieś rywalizacje, ale to tam później, później. Na razie jest tutaj potencjał do stworzenia być może nowego związku, ale trzeba sprawdzić, żeby to nie był magik, tak? Żeby ktoś nie oczarowywał was, a później okaże się, że to była taka miłość bardzo płytka i powierzchowna. Ale jest tutaj tworzenie czegoś nowego, bardzo stabilnie, bardzo ziemsko i bardzo uważnie, że tak powiem. Słuchajcie, mam dla Was jeszcze karty z wyroczni. I są dwie. Ja Wam przeczytam, będę to czytać najpierw tę kartę. I jest to entuzjazm. Entuzjazm mówi o tym, że pomysłów i informacji jest mnóstwo, a teraz musisz podzielić się swoimi własnymi, a także poświęcić czas na wysłuchanie i być może znalezienie jakiegoś dostosowania lub oświecenia z inspiracją i informacjami innych. Być może od innych dostaniecie inspirację. Bądź jednak bardzo ostrożny, aby chronić to, w jaki sposób i czym się dzielisz, ponieważ plotki, błędne przekazywanie motywacji i zazdrość innych również mogą teraz wzrosnąć. Młodzi, w tym dzieci, są w centrum uwagi, a ich potrzeby i czasami wymagania będą na pierwszym miejscu. Wskazane jest odkrycie i nowe osoby, grupy oraz nowe sposoby życia w radości i prawdzie w swoim prawdziwym duchu. Czyli może tu dużo dziać się z młodzieżą, słuchajcie, bo będzie w centrum uwagi, a nam ta karta Pazia Buław pojawiła się jako główna energia, więc może dotyczyć to rodziny, dzieci.
Więc zwróćcie na to uwagę, jeżeli macie nastolatków, <laughs> zwróćcie na nich uwagę, co tam się dzieje, bo będzie trzeba trochę popatrzeć, bo mogą wchodzić w jakieś nowe znajomości, nowe grupy, no i tak dalej, więc żeby się temu przyjrzeć. Nie? Ja nie mówię, że to jest coś złego, tylko żeby po prostu zwrócić uwagę, tak? I słoń. Słoń mówi nam, ucz się z przeszłości. Chociaż często chcielibyśmy zostawić za sobą przeszłość, słoń przypomina nam, że pamięć ma znaczenie. Musimy szanować mądrość starszych, którzy przekazują nam tradycje, które ukształtowali, aby wyrazić nasze wzajemne więzi i szacunek dla społeczności. To, co było wcześniej, informuje o tym, czego doświadczamy dzisiaj i nigdy nie wolno nam zapominać o naszym dziedzictwie siły i godności. Słoń pojawia się z przesłaniem, że mamy uznać to, co było wcześniej i uczyć się z tego. Wszyscy jesteśmy stworzeniami opartymi na pamięci i możemy powrócić do przeszłości, aby zrozumieć, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy. Historie wydarzeń, których doświadczyłeś, historie w naszej zbiorowej pamięci i historie związków można opowiedzieć na wiele sposobów. Jaką ty opowiesz historię? Duch zachęca cię do uczynienia go takim, który pobudza w tobie poczucie mocy i godności, abyś lubił się uczyć z przeszłości. To jest bardzo ważne. Dla mnie też tradycje są istotne, z tym, że tradycje się zmieniają. Pamiętajcie o tym. Tradycja to nie jest coś, co jest dane raz na zawsze. To ciągle jest ewolucja tego, tak? Tradycja zmienia się z biegiem lat, z biegiem historii, z biegiem czasu. Wchodzą nowe tradycje, nowe zasady, stare odchodzą, bo są nieaktualne i pewne tradycje trzeba odpuścić, ażeby weszły coś nowego, bo świat się zmienia, ludzie się zmieniają, aczkolwiek nie mamy zapominać o przeszłości i uczyć się z niej. Więc jeżeli macie tu jakieś doświadczenia, tu od Was odchodzi jakieś doświadczenie, być może traumatyczne, może ciężkie, losowe doświadczenie, niech to będzie lekcją dla Was na przyszłość. Wyciągnijcie, wyssicie to z tego jak najwięcej, a żeby nauczyło to Was na przyszłość i że jeżeli były jakieś błędy popełniane, żeby tych błędów nie popełniać, albo żeby w pewne związki nie wchodzić, w pewne zależności, w pewne interesy, w pewne sytuacje. Cokolwiek to było, jeżeli doświadczyło, może to być również choroba, jeżeli to Was doświadczyło, będziecie mieli wzbogaceni o pewne <laughs> doświadczenia, które będą potęgować na przyszłość. Ja tu nie mówię o jakichś skrajnych sytuacjach, tak? Mówię o czymś, co jest takiego lekcjodajnego, tak? Co nas uczy i buduje. Ja nie mówię o jakichś naprawdę ciężkich sytuacjach, bo to trzeba rozpatrywać inaczej i to już indywidualnie. Mówię tu ogólnie, do ogółu.
No także słuchajcie, kochane wagi, to jest to, co <laughs> mam dla Was na dzisiaj. W połowie stycznia zacznę robić czytania roczne ogólne. Wybaczcie mi, że tak późno, ale naprawdę niestety się nie wyrobię. Pozdrawiam Wam gorąco, przesyłam moc gorącej energii, buziaki i papa.